Siema, siema, witam was tak naprawdę w nowym filmie. Dziś będziemy robić ciasto. <coughs> Ciasto tak naprawdę, które je na redukcji. Możemy piec je w piekarniku czy w mikrofalówce. Co do tego potrzebujemy? Tak naprawdę potrzebujemy tylko cztery składniki, czyli wcale nie tak dużo. I będzie to tak. Jedne jajko. <coughs> Przepraszam, trochę jestem choro. Jeden banan, nojlepij już taki, co taki trochę już, no, brązowy, nie za bardzo wygląda, ale mŏ nojwiyncyj cukru, bo nie dŏwōmy cukru w ogóle. 50 gram płatkōw owsianych. Mogą być te trochę pocięte, czy takie w całości. I do tego mleko. Mleko będzie 50 mililitrów. Ja tu mam takie odtłuszczone, czyli takie nojchudsze, można powiedzieć. A więc co? Z tego przepisu wyjdą nam tak naprawdę dwie porcje i to jest około 500 kalorii. Mają dwie porcje, a w jednej macie 250, czyli całkiem spoko, tak do kawusi. Więc nic, zaczynamy. Zacznijmy sobie naprawdę w sumie od banana. Banana otwieramy, dŏwōmy do pojemnika i musimy tak właśnie widelcem sobie go roztegować. No, żeby po prostu on wtedy jest na mniejszych kawałkach i wtedy fajnie, bo nie dŏwōmy cukru, a ten banan to tak naprawdę z jajkiem fajnie połączy i fajnie, bo to daje tak na banan. Uwielbiam. Cyk, cyk, cyk. Już takiego banana rozczapranego. Dodŏwōmy do tego banana jajo. I dajemy sobie na waga. I wsypujemy 50 gram płatkōw. Ja zawsze to robiã po leku, bo sie bojã, że trocha przedobrzã. No. 50 gram płatkōw i tego 50 gram mleka. W sumie szło to najpierw dać mleko, jajko i banan i to wymieszać, a później dopiero płatki. No ale wiecie, człowiek uczy się na błędach. Cyk, cyk. I jak chcecie i lubicie, bo ja przede wszystkim kocham, dŏwōmy cynamon. Ja se trochę kicnã, mój chłop tak nie przepadŏ, ale ja uwielbiam.
I to mŏ być takŏ lejōncŏ sie mikstura. I do tego można dać ôwoce, jakie chce ta. Można dać jabłka, jabłka zajebiście pasują. Jak cynamon, jabłko, bajka, jak dlŏ mie. Jŏ tym razym dŏwōm winogrōna. Winogrōna. Czekejcie. Ôczywiście te całe makro, które jŏ wōm podōm, to bydzie bez ôwocōw. Z tego względu, że no, ôwoce można dać przeróżne. Idzie tyż wcale niy dać. Ô, tyn. A jŏ wszyjske moje kalorie, całe zapotrzebowanie, wszystko wyliczyłam sobie przez kalkulator, a kalorie teraz liczã wszystko na Vitapur, który bardzo wam polecam. I takie ciasto dŏwōmy sobie do mikrofalówki na 700 watów na 5 minut. Mōm 5? Mōm 5 i nic. Czekōmy! Po upieczyniu nasze ciacho wyglōndŏ ô tak. Apetycznie. Idzie posypać sobie erytrytolym, czy tam chce tak. I zarŏz sobie go skosztujymy. Bajka. Smakuje. A więc nic, jeżeli takie przepisy wōm sie podobajōm, to zachyncōm wŏs do zasubskrybowania. Jŏ robiã kawa, mi i chopowi, siadōmy i jymy, pōki ciepłe. Pa, do kolejnego!